Siemanko widzowie, z tej strony Daniel Boss. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odcinek informacyjny. Od dzisiaj będę nagrywał Happy Wheelsy. Od czasu do czasu Brawl Stars, ale to naprawdę mało, bo no jakoś tak Brawl Stars już mnie tak, no tak średnio już jest, dla mnie przynajmniej. Też od czasu do czasu Robloxa. Przeglądarkowe gry i gry z Xbox, na przykład GTA 5, Far Cry, Rayman i takie różne. To jest tylko krótki odcinek informacyjny. Ja zaraz się zabieram się za nagrywanie, nie umiem mówić. Za nagrywanie Happy Wheelsów. No to chyba dzisiaj jeszcze będą Happy Wheelsy na kanale. Przepraszam, że mnie tak dawno nie było, ale to było na tyle. Siemanko.